Cześć, dzień dobry, Tomasz Chomczyk, kłaniam się bardzo serdecznie. Tu jesteśmy na kanale esportmania.pl, a przed nami kolejny pick'em fazy nowych legend. Oczywiście nowe rozdanie. W pierwszym poszło bardzo dobrze, bo 6 trafień, więc przystępujemy do drugiego etapu i już wam pokazuję, jak ten mój pick'em na fazę nowych legend będzie wyglądał. Proszę bardzo, oto mój pick'em i pokrótce postaram się wam streścić, dlaczego takie, a nie inne wybory. No i już, moi drodzy, tłumaczę, nie będziemy zwlekać, pora późna, jutro od rana mecze, więc trzeba być gotowym, więc tłumaczę. Ale zanim wytłumaczę, to jeszcze krótka prośba, dajcie lajki, łapki w górę, to będzie kolejny pick'em, a może się poszczęści i w tym również pójdzie tak samo dobrze jak w poprzednim, więc łapki w górę, suby i wszystko co chcecie, to zapraszam, dawajcie komentarz, też możecie powiedzieć, co poprawić, jak wy daliście, przede wszystkim jak wy daliście, bo to też jest interesujące, jak dają inni gracze, jak patrzycie na to, dlaczego tak, dlaczego nie. Ja tylko jeszcze powiem w kwestii ogłoszeń, że na naszym kanale jest rozmowa z Repo na temat fazy pretendentów i też fazy nowych legend, kogo on obstawia, jakie on ma typy, co mu się podobało, co mu się nie podobało. Wiele wątków poruszyliśmy i teraz też no, myślę, że może być wam Repo pomocny, więc koniecznie sprawdźcie ten filmik, a tymczasem przechodzimy do mojego pick'ema. No i jak możecie zobaczyć, Faze na 3-0. Dlaczego Faze na 3-0? Od razu pytam. Bo tak, drużyna, którą wybieracie na 3-0, to nie może być oczywisty wybór. Znaczy, tak tym ja się kieruję przynajmniej. To nie może być wybór typu Navi, typu Vitality, czyli faworyci turnieju, bo zawsze może się przydarzyć wpadka. Tym bardziej, że Navi ma tendencję do tego, żeby słabo rozpoczynać turnieje i te przegrane BO1 może im się zdarzyć, nawet już w pierwszym meczu. Także sugerowałbym nie stawiać tych mocnych faworytów na 3-0, a ja stawiam Faze, bo Faze nie jest takim faworytem. Widziałem, że wiele osób też ich nie typuje do wejścia do fazy mistrzowskiej. Ja myślę, że oni się tam znajdą w tej ósemce najlepszych drużyn i myślę, że wejdą z 3-0. Po pierwsze mają EG na pierwszy ogień, więc teoretycznie dla nich mecz, który powinni wygrać. W dobrej formie są Faze, napędzeni sukcesem z pierwszej fazy, EG w słabej formie, słabe ostatnie turnieje, także no tutaj bym widział raczej problem EG, ale od razu zaznaczę, że nie daję EG na 3-0, gdyż uważam, że mogą wygrać. Mogą wygrać jakiś mecz i myślę, że nawet mogą tutaj pokusić się o pewną niespodziankę. Wszystko będzie oczywiście zależeć od tych losowań, tak, po pierwszej rundzie, więc tutaj może być różnie, ale ja stawiam na Entropiq. Dlaczego? Bo Entropiq mnie nie przekonało w pierwszej fazie. Ok, wyszli z bilansem 3-1, na początku wpadka bodajże z Big, Potem jednak trzy zwycięstwa, wygrali też BO trójkę, to jest ważne, ale moim zdaniem to nie będzie drużyna, która przejdzie na pewno i wątpię, jeżeli ktoś daje Entropiq tutaj w ósemce, to myślę, że się rozczaruje. Takie jest moje zdanie. Uważam, że to jest ich map pool, no jakby dużo mają minusów. Uważam, że sam Elian tutaj no nie pomoże i to będzie 0-3, więc daję Entropiq na 0-3 i trzymam kciuki za EG, żeby ugrali coś na tym turnieju. Navi wiadomo, na Navi faworyt, nie wyobrażam sobie, żeby nie weszli. Vitality faworyt, uważam, że wejdą do kolejnej rundy. Gambit też wielu ma obawy ze względu na to, że mówi się, że to są onlinerzy. Ja uważam, że Gambit będzie w tej ósemce, że może nie z 3-0, może nie z 3-0, tym bardziej kiedy mają ENCE w pierwszym meczu i to jest taki ciężki mecz do wytypowania, więc no tutaj na Gambit 3-0 też mi przechodziło mi przez myśl, ale jednak bym nie stawiał, bo ENCE może tutaj zaskoczyć. Jeśli chodzi o Astralis, uważam, że no rozpędzą się, że Astralis w BO trójkach będzie tak samo mocne, jak było w pierwszej fazie, mocne w BO trójkach i oni w tym gronie się znajdą. Repo mówił o tym zresztą w naszym materiale, że być może to był słabszy dzień i dlatego tego pierwszego dnia przegrali te dwie BO1. No nie wiem, dla mnie nie wyglądali dobrze, ale już te kolejne mecze grali dobrze i myślę, że Astralis wejdzie, więc stawiam na Astralis. Dodatkowo NiP. Myślę, że tutaj Impact Device'a, że to jest człowiek, który wie, jak grać na najlepsze drużyny, wie, jak robić przewagę. No myślę, że poprowadzi młodą drużynę NiP-u do sukcesu i oni w tej ósemce będą. Oczywiście Vitality, to oczywiście i tutaj te dwa takie ciężkie piki, bo zostały mi dwa miejsca, a drużyn no sporo i no, ta faza jest w ogóle ciężka do pikowania, bo musiałem się pożegnać i z Furią, i z G2, no i też Mouse. Mouse uważam, że to jest mój drugi taki kandydat do 0-3, jakbym miał takie trzy zespoły wymienić, które można tutaj obstawiać, moim zdaniem to jest EG, właśnie Entropiq i Mouse. Wybrałem Entropiq, tak jak widzicie, a jeśli chodzi o takiego faworyta, którego tutaj nie uwzględniłem, to G2. Uważam, że G2 no nie znajdzie się w tej fazie. Oni są takim zespołem, że albo zrobią 3-0, albo zrobią 0-3. Raczej tutaj z G2 bym nie ryzykował. Jakoś wierzę w tę amerykańską moc i myślę, że Liquid, że Pasza będzie dopingował, będzie dumny z tego, że Liquid dojdzie do ósemki. Jakoś chce się to Liquid zobaczyć w kolejnej fazie, więc dlatego moim zdaniem Team Liquid, no jakby kurczę, z ciężkim sercem ich tu dałem, ale no wierzę w chłopaków i myślę, że Liquid da radę. A jeśli chodzi o Heroic, no to tak jak mówiłem w rozmowie z Repo, Karol zresztą się ze mną zgodził, że no Heroic wyglądało mocnie, ten bilans nawet 3-2, oni te dwa mecze tak naprawdę trochę strollowali i widać, że skillowo się czują mocniej, myślę, że wyjdą do kolejnej rundy, a to, że zrobili 3-2, to nic nie znaczy i myślę, że w tych meczach z czołówką też będą pokazywać, że są mocni, dlatego Heroic jest w tym gronie. No, pożegnałem się z Furią, bo nie wierzę, że z nowym zawodnikiem będą w stanie tutaj wygrać BO3, bo myślę, że do BO3 będzie się sprowadzać ich obecność na turnieju. Nie wierzę trochę w G2, znaczy ja jestem kibicem G2, ale no, nie ma we mnie optymizmu takiego wielkiego, tak, żebym tutaj G2 wrzucił do tego worka. Copenhagen Flames, myślę, że no coś już się wyczerpało i że Copenhagen Flames nie przejdzie dalej. ENCE bardzo bym chciał, trzymam kciuki za chłopaków, bardzo bym chciał, myślę, że to jest drużyna, która może powalczyć, która może gdzieś tam się otrzeć o 2-3, 3-2, ale kurczę, no nie mam dla nich trochę miejsca, nie mam dla nich trochę miejsca, bo musiałbym, wybierałem tak szczerze właśnie między G2, między ENCE a Liquid, jednak życzeniowo trochę chciałoby się zobaczyć tą drużynę dalej. Myślę, że no wspieram chłopaków z całych sił, bardzo będę się cieszył, jeżeli ENCE z Dychą i Hadesem awansuje dalej, życzę im tego, ale myślę, że no takie typowania na dzień dzisiejszy jakby, no myślę, że to jest optymalne i tak uznałem, no bez Polaków niestety w top 8, ale trudno. To był mój pick'em. Piszcie, czy się zgadzacie, czy się nie zgadzacie, jakie wy macie pick'em, możecie podsyłać screeny. Jestem bardzo ciekaw. Kłaniam się nisko, zostawcie suby, lajki. Pozdrawiam, Tomasz Chomczyk. Do usłyszenia i widzimy się, mam nadzieję, w dobrych humorach przy kolejnej fazie.